Hej, cześć, witajcie. Jestem Wojtek. Mam dla Was dzisiaj kolejną część informacji o Warhammerze 40 tysięcy. Dzisiaj będę kontynuował temat Korwusa Koraxa i kruczej gwardii. Chciałem wspomnieć, że Patronite wrócił, więc jeśli ktoś chce, to zapraszam. Tam będzie link pod filmikiem, a my lecimy z tematem. Uznani kruczy gwardziści przed przedpodziałem według kodeksa Startes bo wiecie kodeks startes, kto wprowadził, wiadomo. E, I o i Tak więc przed, przed podziałem e, znani, znani, uznani kruczy gwardziści, e, to tak trochę charakterystyki. Lord cienia Arkas Fal. E, Lord e, Arkas był pochodzącym z Terry mistrzem wojennym XIX Legionu, z okresu zanim Legion został zjednoczony z ich prymarchą na Deliverance. Po objęciu dowództwa nad kruczą gwardią, Korax wprowadził w życie szereg reform, które miały narzucić terańskim z poglądy prymarchy oraz styl prowadzenia wojny, jaki ten doprowadził do perfekcji, walcząc na Likeusie. Korax zrobił to po to, żeby wyplenić stare barbarzyńskie zwyczaje, rodem z tradycji kseryckich plemion, które do złudzenia przypominały mu zwyczaje okrutnych ciemiężycieli z kiawaru. W wyniku zmian, jakie zarządził Kruczy Lord, Kilku z najwyżej postawionych oficerów legiony zostało zdymisjonowanych, łącznie z Arkasem Falem, a mistrzem zakonu, który dowodził nim przez ostatnie 30 lat. Po tych zmianach, w jednej z flot patrolowych na granicy imperium z bezpośredniego rozkazu Koraksa, wylądował sam Arkas Fal. Co stało się z lordem Falem, jego flotą lub resztą podobnych mu kruczych gwardzistów, nie wiadomo. Wiadomo jedynie, że sam kruczy lord nie wezwał ich nawet wtedy, gdy nadeszła najczarniejsza godzina w historii kruczej gwardii. Gerrit Arendi to drugi z bohaterów, dowódca gwardii przybocznej Korwusa Koraxa, nazywanej również Strażą Cienia. W czasie herezji Horusa wierzono, że Arendi został zabity w czasie masakry strefy zrzutu, ale ostatecznie okazało się, że przeżył i zjednoczył się ze swoimi braćmi bitewnymi po wyzwoleniu z Karato. Nieświadomy wydarzeń, które roze rozegrały się na Kiawarze i w Ravendale, a w Ravendale krótko po akcji na Istwanie 5, Arendi wielce się zdziwił, kiedy zamiast radości po jego spotkaniu, Asate z 19 Legionu traktowali go z podejrzliwością i brakiem zaufania. Ostatecznie przeszedł on próbę zaufania i został oczyszczony z zarzutów, jakoby miał być kolejnym szpiegiem Legionu Alfa. Jednak nie wszystko w jego historii było krystaliczne. Przeżycie Arendiego wiązało się z pewnym takim mrocznym sekretem, sekretem, który miał wyjawić jedynie kruczemu lordowi. Arendi bezdusznie wykorzystał innych pozostających przy życiu lojalistycznych Astartes z Legionów Salamander i Żelaznych Dłoni, żeby samemu się uratować. Gerith wykorzystał ich jako przynętę do odciągnięcia uwagi patrolu zdrajców, żeby on sam mógł porwać prom i uciec z powierzchni i sztwa na pięć. Pomimo otaczających go pomówień i podejrzeń, Rendi poprowadził siły krócej gwardii na świat więzienny Karandiru, który to atak miał zostać wkrótce nazwanym dniem zemsty. W czasie walki na powierzchni. Arendi nie usłuchał danych mu przez Koraxa rozkazów i wraz z grupą swoich najlepszych Astartes ruszył na ratunek kruczemu lordowi, pochwyconemu przez grupę uderzeniową nowych superżołnierzy stworzonych przez najwyższego konsyliarza legionu dzieci imperatora Fabiusa Bajla. Rychłe przybycie Arendiego prawdopodobnie uratowało życie prymarchy. Była to przysługa, którą Korax zwrócił Arendiemu dość szybko, ratując go przed zmiażdżeniem. Przez ostatniego z nowych ludzi Fabiusa Baila, walcząc ramię w ramię i ratując się nawzajem, Korax i Arendi odrzucili wszelkie podejrzenia względem siebie oraz odbudowali więzy wzajemnego zaufania i szacunku. Sam Arendi został później mianowany dowódcą nowo powstałej jednostki Czarnej Gwardii, która została utworzona z formacji Straży Cienia i dowodził jej siłami podczas bitwy o Jarant. Kilka lat później, po drugiej fundacji z 21 roku, 31 milenium, Arendi kontynuował swoją karierę już jako mistrz zakonny zakonu Czarnej Gwardii. Bran Neff e, był pochodzącym, to trzecia, trzeci bohater, był pochodzącym z Deliverance kapitanem Kruczej Gwardii w czasach przed herezją Horusa, e, jak również biologicznym bratem kapitana Agapito. Razem z innymi kapitanami XIX Legionu wziął udział w losowaniu przed lądowaniem na Isztwanie 5. i ślepy los zdecydował, że to akurat on miał powrócić z częścią sił na Deliverance. Ostatecznie jednak Bran New Nef poprowadził misję ratunkową, która zakończyła się udaną ekstrakcją Prymarchy Koraxa i przetrwałych kruczyk gwardzistów po masakrze strefy zrzutu. Działania kapitana Neffa Praktycznie uratowały jego legion przed zniszczeniem. W miarę jak krucza gwardia odbudowywała swoje siły, Bran został mianowany nowym mistrzem rekrutów przez samego prymarchę Koraxa. Po poprowadzeniu pierwszej kadry świeżo upieczonych rekrutów do boju, został mianowany dowódcą raptorów, nazwy nadanej nowym Astarte z kruczej gwardii, którzy nosili w sobie nowe prymarsze genoziarno. Agapito Nevto to. Brat wyżej wspomnianego brana, e, był kapitanem krócej gwardii i dowódcą taktycznych kompanii szponów w czasie heryzji Horusa. a kapito był również biologicznym bratem, e, brana Neva, obaj służyli z koraksem jeszcze w czasie rebelii Likańskiej. Przed pojawieniem się w systemie Kiawar e, imperatora ludzkości, Agapito zauważał podejrzane zachowanie części kruczych gwardzistów, którzy byli agentami Legionu Alfa, i to on poprowadził operację kontrwywiadu mającą usunąć wszystkich przebierańców Alfy z szeregów XIX Legionu. Solaro An to kolejny bohater. Był kapitanem Kruczej Gwardii, który brał udział w walce na powierzchni Sztwa na 5. Prowadził do walki szwadrony motocykli bojowych w zasadce na zdradzieckie legiony w Dolinie Urgal. Solaro został jednak zabity w czasie masakry Strefy Zrzutu. Jego twarz i organy zostały przeszczepione agentowi Legionu Alfa, który powrócił do reszty Astarte z Kruczej Gwardii w czasie ucieczki mm, lotu Kruka. Po powrocie na Deliverance agent. Przedstawiony jako Solaro An, został mianowany dowódcą kompanii Sokołów, w skład których wchodziły przede wszystkim jednostki sił powietrznych, motocykli bojowych i ścigaczy LANDA. Solaro An odegrał też w cudzysłowie Solaro, czyli, czyli ten agent, agent legionu Alfa, odegrał znaczną rolę w planie kradzieży czystego genoziarna, e, czy prymarszego DNA i w próbie zniszczenia pozostałych zapasów genoziarna Kruczej Gwardii. W czasie wykonywania swojego zadania śmiertelnie ranił Vincenta Sixa, ale został odparty przez mutantów Kruczej Gwardii, którzy bronili składu oryginalnego genoziarna legionu wraz z najwyższym konsiliarzem. Nieco później ten agent, czyli w słowie An oraz inny agent legionu Alfa, zostali wykryci przez Kruczą Gwardię w czasie ucieczki i popełnili wówczas samobójstwo unikając tym samym przesłuchań w Ravenspire. Nuran Tesk to kolejny bohater. Kapitan Tesk został ogłoszony dowódcą Sokołów po śmierci agenta, podszywającego się pod Solaro Ana, zabitego w czasie bitwy o Raven Delft. Niestety, kapitan Tesk służył na nowej pozycji stosunkowo krótko, ponieważ zginął zaledwie kilka miesięcy po objęciu tego stanowiska, w czasie oblężenia perfekcyjnej fortecy. Po jego śmierci, pozycja dowódcy Sokołów została nieobsadzona dopóki Lord Korax nie wyznaczył na to stanowisko, komandora Sukunu. I właśnie kolejnym, kolejną e, osobą, kolejnym bohaterem jest właśnie ten komandor Sukunu, zaledwie porucznik w czasie masakry strefy zrzutu na Isztwanie 5. Sukunu był weteranem XIX Legionu, zrekrutowanym jeszcze na terze we wczesnych e, stadiach Wielkiej Krucjaty, jego ciemna, ozdobiona tatuażami skóra wskazywała, że był on śpiewakiem, poetą i uczniem Ligi Saheliańskiej, zanim został poddany przemianie w Astartes. Sukhunu był również jednym z niewielu oficerów XIX Legionu, służących zarówno pod dowództwem Arkasa Fala, jak i później, po reformach Ro lorda Coraxa, po chętnym przyjęciu nowych doktryn Legionu i przeżyciu śmiertelnej walki w masakrze strefy zrzutu, Sukunu został wybrany na dowódcę Sokołów po śmierci ich poprzedniego dowódcy, Nurana Teska. Sprawiło to, że Sukunu był w tamtym okresie, w tamtym momencie, jedynym niepochodzącym z Deliverance kruczym gwardzistą wysokiej kadry oficerskiej XIX Legionu. Po objęciu dowództwa nad oddziałami piechoty zmechanizowanej, Sukunu otrzymał rozkaz samotnego zinfiltrowania świata więziennego Karandiru, i przygotowania tamtejszej populacji do ogólnoplanetarnego powstania. Jego akcje okazały się najważniejszym elementem zabiegów, które ostatecznie doprowadziły do przeprowadzenia kampanii Dnia Zemsty. Kolejnym bohaterem jest porucznik Nawarchew, pośród Astarte z gwardii, niewielu z nich było tak lojalnych naukom lorda Koraksa jak Nawarchew. Był jednym z pierwszych rekrutów formacji raptorów, i tak jak większość jego braci bitewnych z tego kontyngentu, również i on dotkliwie ucierpiał przez genetyczną klątwę, która dotyczyła większości aspirantów tamtego czasu. Byli oni wypaczeni przez daleko idące mutacje wywołane zainfekowanym prymarszym genoziarnem. Hef szybko wyróżnił się na tle swoich zdeformowanych braci, nazywanych potocznie szorstkimi. Przez resztę z legionu, których to też szorstcy nazywali gładkimi. O wiele bardziej krępy niż, jego, niż reszta jego pobratymców, Nawarchew był zmuszony do noszenia pancerza wspomaganego, złożonego z różnych części pochodzących z pancerzy wzór 2 krucjata i wzór 3 żelazo podczas gdy reszta wojowników raptorów nosiła o wiele bardziej zaawansowane pancerze już wzoru 6. Tech Marines Legionu musieli nawet zaadaptować hełm z pancerza Terminatora specjalnie dla Navara, żeby mógł operować w warunkach e, bez powietrza czy grawitacji. Jak miało się okazać, mutacje Hefa były dla niego niezwykle potężnym sprzymierzeńcem. Jego nadludzki słuch i potężne szpony czyniły z niego e, śmiertelnego przeciwnika. Niedługo po bitwie o Ravenhold, nawar Hef został wyniesiony do rangi porucznika. I objął dowództwo nad jednym z nowo uformowanych oddziałów raptorów. Jego agresywna natura sprawiła, że szybko stał się sławny wśród kruczych gwardzistów i ich wrogów, ale sam Hef musiał nauczyć się kontrolować swój temperament, gdyż podejmowane przez niego nierozważne decyzje nieraz kosztowały życie jego podkomendnych. I już ostatni w dzisiejszym odcinku bohater, porucznik Karakon. Był pierwszym kruczym gwardzistą, który przebił się przez linię zdradzieckich legionów na Czarnych Piaskach i na pięć. dzięki czemu krucza gwardia została, zdołała się ewakuować, zdołała ewakuować część swoich astartes przez wyłom w sektorze czwartym. Jego ostateczny los niestety zostaje, pozostaje nieznany. I to tyle jeśli chodzi o dzisiejszą porcję informacji na temat... Kruczej Gwardii i Koraksa, Korwusa Koraxa. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Ten a cały artykuł, który a, dzisiaj usłyszeliście, będzie dostępny w formie tekstu na, na, na blogu. Wojtek czyta wh 40 kblogspotcom Tam niżej też będzie a, link, tam możecie zajrzeć. To co? To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo i trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!